Elo? Co się tu dzieje? Wow! Ale mu dałem! Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym niesamowitym materiale zagramy sobie solo mecz duo. Zobaczymy, moi drodzy, ilu jest cheaterów, czy uda nam się wygrać i przy okazji, moi drodzy, czy zostawicie łapkę do góry. A gramy, moi drodzy, nawet nie wiem na jakie rangi. Słuchajcie, ważny mecz, w ogóle Ruscy piszą. Możliwe, że takie odpały lekkie. O, ale mu dał! Chłop, co mu zasadził bombę. No, ty! Ale chłop normalnie strzela. Ty, ja muszę zobaczyć jego profil, widzowie. Słuchajcie, gościu u mnie w znajomych. Aha, więc słuchajcie, no mecz z cheaterem. Słuchajcie, mecz z cheaterem, no Micha mi się cieszy, bo zawsze ja grałem na cheatera, a teraz ja z cheaterem, ale tak czy siak, moi drodzy, trzeba, moi kochani, go zgłosić. Pamiętajcie, moi drodzy, nawet jak jest cheater w waszej drużynie, nie bądźcie, moi drodzy, tacy czy siacy, po prostu zgłoście enemy, znaczy waszego cheatera waszej drużynie, ale mi wybombił. Ty, ja normal... W sumie może nawet nie jest cheaterem tak naprawdę, moi drodzy, ale ja go zgłosiłem, bo... Ty! No on chyba na odpale gra. No bez kitu. Widzowie, słuchajcie, czy wy kiedyś graliście z cheaterem? Napiszcie, moi drodzy, w komentarzach, czy graliście kiedyś, kiedykolwiek z cheaterem. A więc słuchajcie, moi drodzy, no dwa zero, ja robię zero, zero, jeden, jeden, nie? Dobra, kolega tutaj, elo jeden fragensik. A drugi? Ale mu zasadził. No słuchajcie, widzowie, naprawdę ja gram z jakimś odpałem, nie? Ale ładny skinek, słuchajcie, ale no niestety, moi drodzy, trzeba wyrzucić. Tutaj oczywiście Famasa i polecieć, moi drodzy, jakieś emeczki. Wydaje mi się, że ten meczyk będzie szybszy niż kiedykolwiek. I tak naprawdę, moi drodzy, no ten meczyk może przejść do historii jako pierwszy mecz z cheaterem, moi drodzy. Pierwszy mecz normalnie. Ty, Funfel. Elo. Nie mam tutaj palaka niestety. Zrobimy tak. Ale chłop chyba idzie od, od mida, nie? Chłop nawet już się nastawia na niego, nie? Dobra, poskanujemy sobie. Nie no, od C T nie może iść, nie, nie ma bata. Dobra, tutaj go nie ma. Ja w ogóle się na ustawię tak. Polski? X D! Polak cheata! Cheater! Polak cheater! Polak cheater! Co jest grane? Rozumiesz? No tak! HabiLive! Tutaj X D. Essa! Essunia! To dawaj osiem zero. Ty odpalę jeden. Jaki chłop w ogóle? Nie grajcie nigdy z cheaterami. To jest dramat, kochani. Co się tu dzieje? Ale Habi ciśnie, Habi się nie zatrzymuje. Habi normalnie leci z tematem.
Nie no. Słuchajcie, spytamy cheatera, czy mnie zna. Stary. Znasz Habiego? Ty, mam nadzieję, że zna Habiego, nie? Raczej się da. Nie? YouTuber dwadzieścia siedem K. Napiszę mu tak, no może to jest jakiś ten. Jakiś Ukrainiec, co Habiego nie zna. No ta, se zobacz. Da. Napiszę mu, że da. Da, bo czasami nie da. Aj, aj, aj. Co jest, kurwa? <laughs> Cheater nie ogarnia, że normalnie z Jupiterem gra, nie? Zaobserwuję się. No to fajnie. Ale normalnie meczycho mi się trafiło. Jeszcze o takiej godzinie, kochani. No bo nagrywam to, moi drodzy, tuż przed publikacją, więc wiecie. Dobra, zrobimy tak. O kurde! Dobra, nie tak miałem to zrobić. Po głowie. Łatwo. Dobra, niech tam obrywa. Gościu po głowie. Ale on tam ob- obcykany. Nice! Ale mu ko zasadził. No, zobacz, X D. Czekajcie, kupimy A W P. Dobra, wiecie co? Trzymaj, cyk. Sa A W P. Spyk. Ale to jest Polak czy Ukrainiec? Kurka, no nie wiem w sumie, czy to Polak czy Ukrainiec. Naprawdę, moi drodzy, nie mam zielonego pojęcia. Ale co tu się od Janie Pawliło? Zobaczę. Czekajcie, to jakoś nejda mogę dać? Nie chcę zmaścić. Dobra, zrobimy tak, pyk i pyk. No i do spania, kumpel. Paczuszka leży. Łatwiutko. Już tutaj kumpel, jak ją loła. Ja się trochę cykam. Od C T mi nie może przyjść, bo nie ma takiej opcji nawet, nie? No i do spania! Co ja robię, widzowie, w tym meczu? No co jest grane w ogóle? Słuchajcie, no siedem zero. Jak ja zaraz ten meczyk do zera wygrywam, nie? osiem zero. Ty grasz na W H? Spytamy, moi drodzy, bo nie wiemy. Zarąbiście grasz. No stary. Grasz na P C? Bo masz siedem H. Laptop. No to ciekawe, moi drodzy, jaki laptop. Może z nim Nexa zagramy, no bo tak mi się wydawało. iPad Pro. Napisałem mu, że, napisałem mu, że iPad Pro. Jo.
Trzymaj neda. Leży jeden. Ajajajaj! Widzowie, gdyby to siadło, akcja na YouTube. Akcja na YouTube jak nic. Chłop robi osiem zero staty, nie? Nice! Wygrywamy, moi drodzy. Jest super, jest zarąbiście. Ile dostaniemy expa, moi kochani, za taki meczyk? Ja, moi drodzy, miałem oczywiście mastera, graliśmy na jakieś goldy. Słuchajcie, no z plus czterdzieści. Axel Bolt, proszę, plus czterdzieści. Nice! Plus czterdzieści dwa, moi drodzy. Takie mecze to ja mogę grać codziennie. A teraz was chyba zaproszę na kolejny mecz w takim wydaniu. Dobra, to lecimy na kolejną mapę. Dobra, moi drodzy, a więc lecimy tutaj. Gościu pisze, że serio. Ja mówię, że serio, dwadzieścia siedem tysięcy subów na YouTubeku. Zapraszamy tutaj, mój drogi kumplu. Słuchajcie, żartowałem z tym samym, powiedział, że nie ma cheatów i że nie cheatuje. Sprawdziłem, moi drodzy, jego profil. Mniej więcej wygląda na to, że gra na pececie, moi drodzy. sto czterdzieści cztery herce, P C, więc taki dosyć mocny ten P C, wydaje mi się. Dawaj, skocz na mnie. Nice! Porobiony. Dobra, wychylę. Ajajajajaj, szkoda, moi drodzy, tej rundy. Chciałem wychylić pierwszy, ale no cóż, gościu pisze, że sorry. No dobra, nic się tam nie dzieje. Słuchajcie, mamy dwadzieścia trzy procent baterii. No mam nadzieję, że do tego meczu wytrzyma nam ta bateria i że będzie, moi drodzy, naprawdę grubo. Ale no cóż, gościu pisze, że seria, mówię, że serio. On w ogóle ma... Jak on ma motylka, skoro ma siedem godzin? A mu napiszę. Skąd masz skiny, gościu? Powiem, że ma le... Napiszę, że ma lepsze ode mnie. Ale go, dwóch gości ma pięćdziesiąt H P. Skins Farm? Co to jest w ogóle? Chłop mnie tutaj za chwilę nauczy jakiejś nowej technologii. Wydaje mi się, że tam gość cały czas kudabani. Tam jest ten typ. Nice. Mamy to, widzowie. Jazda. Tak się gra w standoffa, moi kochani. Essa. Ale w ogóle gościu mu bułę zasadził, nie? Mi się wydaje, że gościu gra w ogóle na takim mocnym P C albo jest mocny. Ja nie wiem, a ten Skins Farm to co to jest w ogóle? Słuchajcie, moi drodzy, używaliście jakiegoś takiego czegoś jak Skins Farm? Co to w ogóle jest? Kurka wodna, jakaś nowa technologia mi się wydaje. Dobra, fleszyk, pyk, cyk, ja lecę. Nas nie dogoniat.
piętnaście ammo mam. To niezbyt dobrze. Ty! Ale chłop mnie zasadził, nie? Ajajaj, szkoda. Słuchajcie, moi drodzy, ten meczek jest naprawdę trudny i on będzie trudny. Ale ja nie wiedziałem, że aż tak. Ja nie wiedziałem, że aż tak, widzowie. Gościu mi pisze N T normalnie po polsku. Ja jestem w szoku, nie? No słuchajcie, co to się w ogóle dzieje w tym meczu? Ale ja jestem cały czas w szoku, co ten chłop strzela. No mi się wydaje, że on jest albo dobry, albo mam nadzieję, że nie ma odpalonych haków, bo kurde bana dostanę. No mnie przekonywał, że nie ma, nie? Słuchajcie, czy ja zagrałem z cheaterem? Tego to już nawet ja nie wiem. No tak mu zasadził? O nie! Zmienił broń, broń na M K i rozstrzelał normalnie nas jak kaczki. Aj, szkoda tego, szkoda. Szkoda tej rundy, w ogóle on ma sześć koła. Ja mu napiszę, żeby coś dropnął. Drop. Daj dropa. Kumpel, funfel. Ty, A W P? Normalnie dał mi A W P dropa. Jaki chłop? No dobra, to lecimy. Let's go. Pierwsze tempo i go. No stań tu, kumplu. Ale nic nie widzę. Musisz bardziej tu. Dobra. Co? Jak on mu zasadził? Co jest grane? Skąd on w ogóle wiedział, że to jest gościu? No prawie. Widzowie, prawie. Wow! Ale mu dałem! Nawet nie wiedziałem, że tam gościu jest. Skąd ty wiedziałeś, że tam gra gość? Skąd on w ogóle wiedział? No i teraz się tłumaczy, gagatek. Ajajaj, kurde, przyszedł dźwięki. Jak dźwięki? Nawet ja go nie strzałem. Dobra, niech on to ugrywa, moi drodzy, bo jest trzy dwa. Ale po co to się, moi drodzy, odkujemy? Tam normalnie będziemy szli jak, jak weterani. Ja wam mówię. O nie, nie bierz łupy. Byniu. Ty, on wie o takich rzeczach, takich skanach i w ogóle? Ty, ja to nie wiem, co on tutaj kmini. Ale zobaczymy na jego gameplay.
Aha, no to nieźle. Co tutaj chłop ten robi? Nie, no nie trafił. Dobrze. Dobrze. Ajajaj. Dobra, słuchajcie. Ale w ogóle on ma jakiś taki dziwny, nawet recoil z Glocka. Ale chyba mi się nie wydaje, że on musi, miałby jakieś cheaty. No, trochę wygląda przy tych strzałach gdzieniegdzie jakby miał, ale tak nie do końca. No ale no cóż, moi drodzy, to już trzeba zdefiniować samemu. Szkoda, że nim wystartowałem, bo ten meczek był naprawdę fajny, obiecujący taki... No wiecie, było na co ogólnie popatrzeć. Habi postrzelał. Aj, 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 aj. O, gościu za łupą stoi na blisko. Niestety nic nie dało się zrobić, zareagować. No bo wiecie, jak ktoś ma łupę, to po prostu jest zawsze szybszy, nie? Jak jest scelowany. Trzeba tu jakoś... Nie wiem, on taki jakoś dziwnie jest scelowany, nie? Ale dobra. Czemu tutaj w ogóle? Tam jest ten nade. Jaki łeb? Ja nie wiem, moi drodzy. Ale słuchajcie, teraz po C T i zmiażdżymy. Ja wam mówię, moi drodzy, że ich tutaj zmiażdżymy, nie? Normalnie. Tutaj będziemy ogólnie bez, bezkonkurencyjni po C T. No bo wiecie, to jest ogólnie mapa C T, tutaj zazwyczaj, moi drodzy, tak się strzela, że Potero zazwyczaj gdzieś tam, no idzie ci gorzej, nie? Jak zaczynasz po C T, to oczywiście zawsze jest lepiej. Tamten meczek zaczęliśmy po C T i było fajnie. A ten gość nawet nie wiem, jak się nazywa, nie? W ogóle, ogólnie wygląda jak taki cheater, nie? Więc no. Znaczy ma nawet zdjęcie takiego, kurde, gościa, co cheatuje. Dobra, ja nie podbijam. I trzydzieści H P, bym. Damy fleszyka. Dobra, cofniemy w sumie, bo to nie ma co chyba grać na hama. Funfel, kumpel. Dawaj boosta. Kumpel, dawaj boosta. Dawaj boosta na mnie. Oj, to już w ogóle mało widzę. Dobra, leży. Aj! I kurde mi dał skoku. Dobra, on to musi ugrać, nie? Ale nie tak. Tak nie można grać tą grę. Kumplu, na pececie. Tak nie można. Gość robi dwanaście dwa, co mnie ogólnie smuci. Dlaczego, moi drodzy, tak wyszło? Nie wiem, ale zobaczymy, moi kochani, statystyki tego kolegi. No ile tam ma? No tysiąc godzin niby. No dobra, niech będzie. Aż gościa wywaliło normalnie z wrażenia, z meczyku. Gość tam stoi.
Ajajaj. Ale drugi wbieg i mnie porobił, no. No cóż tutaj mogę powiedzieć, no nic więcej. Do powiedzenia to chyba nie mam. Więc zagram sobie w sumie pompą, nie? Bo pompa też jest w miarę ok. Ja nie wiem, co ten gościu tutaj pisze, ale my mogliśmy od razu zdjąć gościa, który stał wywinięty. Znaczy wywinięty. Odsłonięty. Halo, halo? Dobra, już wiedzą, że gram w sajdzie. Hmm. Dobra, tu jest dwóch. Aj! Dobra, chłop chyba na jakimś kurka wodna odpale musiał grać, jak mi się wydaje. Albo naprawdę był taki dobry. Słuchajcie, no za ten meczyk nie dostaniemy dużo. Wydaje mi się, że o wiele, wiele mniej niż za tamten. Na pewno dostaniemy mniej niż za tamten, no bo tutaj, moi drodzy, widzicie, przegraliśmy osiem dwa na Golda trzy i na Czempiona. A ja mam Mastera, nie? Więc wiecie, no tutaj ile? Minus dziewiętnaście. Dobra, więc nie jest źle, moi drodzy. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia i hejka.